Tato, przysięgam ci, nie było powyżej stu nawet.
Tata zrobił basen z paliwa, chce mnie wysadzić w powietrze.
Chciałem go gonić nagle
Przecież zalewałem benzynę, kurde, na stacji. Przecież to jest niemożliwe. Ja już się napiłem jej tam, więc ja już nie mam czucia.
i nagle patrzymy, nie ma nic.
Jak tam? Dotarłeś.
Jedzie dzisiaj?
No. Pojeździmy, nie? Dobra, mamy wszystkich. Kochani, witam was serdecznie na grudniowym, świątecznym zresztą treningu.
Witam was, kochani, serdecznie. Jesteśmy ponownie na Motopark Toruń, tym razem nie Toyotą G R Yaris, tylko B M W E czterdzieści sześć. Jesteśmy dzisiaj na e, treningu driftu u Patryka Detmera. Jest bardzo dużo samochodów, e, wydaje mi się, że więcej nawet niż czterdzieści. Patryk przejechał właśnie swoją B M ką. Miałem już jeden trening za sobą, zaraz wyjeżdżamy na kolejny. Jest super pogoda, jak na tą porę roku to myślę, że jest ok, nie pada śnieg, słońce za chmurami, jest zimno, trochę wieje wiatr. A teraz z grubej rury idziemy się przejechać. Ech. Jadymy. Zdechu Nissan.
Gaz, gaz, góra!
Bieg rzucony góra. Ciągle nas ganiają panowie w mundurach. Czerwona flaga! Obróciło się dwie osoby. Coś mu koło lata. Pa, pa jak urwie.
Czekaj, tu kurde korek się robi. Na mieście jesteśmy. A i ten Mercedes wysoki jest w ogóle, patrz gdzie on ma lampy. No zjeżdża. O, tu skisła B M K. Albo po prostu wy, wypad, wypadła z trasy. Ktoś ma na dachu renifera. Jaka marchewa! Nowa B M K jakaś, co to jest? M... M dwa? Czekaj, teraz będzie się działo. A zapachniało gumą.
Oho, paliwo?
Woda się przegrzała i zaczęła odcinać. Dobrze, że jest takie zabezpieczenie.
Gdzie jak odcina zapłon, to znaczy co jest, sprawdzamy na temperatury.
Tato, przysięgam ci, nie było powyżej stu nawet.
Jest w trybie awaryjnym. Skoro jest w trybie awaryjnym, to znaczy, że coś jest nie tak.
Nie było nawet powyżej stu, przysięgam ci.
Okej, panikuj.
Żyga płynem. Chłodnicy. Zażygał się, no.
Wentylator się nie włączy.
Włącza się, włącza się.
Awaria znowu? Halo, Winczewski Motorsport?
Zapraszamy do Torunia.
Jesteś może w okolicach Torunia?
Jechaliśmy tam ostatni przejazd, już ustawialiśmy się do pary. Chciałem zacząć gonić trzydziestkę czerwoną, wujka z Infamous Group. Zacząłem go gonić nagle, odcięcie zapłonu, zjeżdżam, no i nagle otwierałem maskę i nagle, tak przysłowiowo powiem, zażygał się motor <laughs> płynem chłodniczym. Jak ja patrzyłem, temperatura nawet nie była powyżej stu stopni. A jak zjechaliśmy, było prawie sto dziesięć. No i zjechałem, tato tutaj patrzył, co się dzieje. No i okazało się, że dokładnie nie wiem. Wydaje mi się, że w zbiorniku od płynu chłodniczego była jakaś zaślepka, która wypadła pod ciśnieniem. No i zaczął się płyn wylewać. Tak parował, jakby miał dwieście stopni. Czekamy, aż tato coś zdziała i naprawi.
Yy, jest tylko jakby gorący, yy, gorący jest yy, kabel, przekaźnik i on jest spalony na bank. Czyli co mam? Czyli mam zmostować trzydziestkę z osiemdziesiątką siódemką? Tu jest jakaś zwara taka, że, że chłopie, to nie, to nawet nie ma opcji. Co ty, kurwa, panie? Tam jest wrzątek wszystko, zaraz się auto zapali.
Jadę teraz z Patrykiem Detmerem na jeden przejazd, albo może więcej trochę.
Pobawimy się troszeczkę.
Ja. Tak.
Niepasiony ma!
Wycieczka krajoznawcza.
Ale poszli! Agromaniacy!
A je? Super.
Olek, generalnie jazda jest super, tylko musimy wyeliminować to szarpanie ciągłe hydro. Nie możesz latać ciągle na każdej przekładce i targać hydro, bo bardzo na tym cierpi twoja płynność przejazdu. I tak samo jak z Kordianem jechałeś parę, staraj się dohamowywać lepiej lewą nogą nożny hamulec. Bo jak w momencie, gdy ty targasz hydro, on się od ciebie odsuwa, ucieka ci. My musimy się do niego dosuwać, więc nie chcemy targać tego hydro. Wyrzucamy to totalnie na tej przekładce na patelnię. Jedziesz, przekładka, lekkie ujęcie gazu, przerzucasz dupę, klepane i ogień.
Jeśli uciekamy, to robimy, łapa jest do inicjacji, czyli pach, przejście. Jak jedziemy pierwsi, to jedziemy już pełną prędkością i pełnym kątem i gazem, żeby ta prędkość była duża.
Tak. Dokładnie.
Nie używamy na przekładkach tych szybkich łychy, bo nie ma y, hydrołapy, bo nie ma sensu, bo tracisz prędkość i dajesz się dogonić. Natomiast jak gonisz kogoś, to używasz lewej nogi, doklejając się go i też nie podcinasz się na kolejnych zakrętach, tylko moment odjęcia gazu, przejścia, doklejenia, przytrzymania lewą nogą i trzymania kątem.
Tak.
W momencie, bo on będzie jechał bardzo, bardzo szybko. On też nie będzie używał tego, tego ręcznego, więc jak ty go użyjesz na szybkiej którejś przekładce kolejnej, no to on ci odjeżdża, tracisz dystans, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Okej?
Przede wszystkim ręczny służy nam do korekt w parze, czyli jak jesteśmy bardzo blisko, ktoś nam zmienia kąt, albo ktoś gdzieś nam wypływa, to też możemy się trochę przytrzymać, bo jak widzimy, że lider wy-, wytraca prędkość, to możemy się lekko dociąć, żeby się dopasować do niego, nie?
No, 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 no. Czyli, no to tak, czyli lewa, czyli lewa noga i delikatnie, ale to już jest w takim styku na bra- y, mega bliskim, nie?
Tak.
Czyli to już wyczucie takie totalne.
Tak, no, no to już jest naprawdę na takich odległościach, nie?
No, okej? Ale jest pięknie.
I jeszcze jedna sprawa. Jest, jeśli jesteśmy liderem, Toruń jest torem Który przede wszystkim podczas lidowania tutaj w ogóle nie powinieneś jechać na hydro. Nawet na inicjacji możesz zainicjować z kopa, kopa, walisz kopa, lecisz bokiem i ty powinieneś jechać całą trasę na wklepanek.
Z gazem, ze sprzęgła. Okej.
Toruń jest w tą stronę, czyli w normalną stronę, y, trasą, która cały czas budujesz prędkość. Jedziesz z małej prędkości i cały czas się napędzasz. Tu nie ma momentu, że ty gdzieś tam musisz zwolnić ten. Ty cały czas możesz jechać tu na wklepane. Tylko tu musisz dostosować kąt, prędkość, wiadomo. Ale cały czas powinieneś się napędzać.
Czyli duży kąt i wklepane.
Duży kąt i wklepane.
Okej?
Leciałem teraz parę z Patrykiem Detmerem, który stoi obok mnie. E, lecieliśmy parę, Patryk mnie gonił, ja robiłem lida, e, czyli jechałem pierwszy, uciekałem i nagle zaczyna mi na prostej odcinać zapłon.
No i prawie wjechałem ci w dupę.
Myślę, pa, patrz, patrzę na ten, patrzę na zegar, nie jest zagotowany. Wszystko jest okej. No i zjechałem, odkręciliśmy korek od paliwa i nagle patrzymy, nie ma nic.
Korek.
No to już wiadomo, dlaczego mi zaczęło przerywać. Teraz poży- Borys pobiegł oddać pompę, pożyczyliśmy, bo tato jak zwykle z beczki leje i robi basen w samochodzie z paliwa.
Nic nie robi, żadnego basenu. Tato pożyczył pompę specjalną, baranie.
No i pożyczyliśmy pompę i nalaliśmy paliwo i latamy dalej.
Od razu tato pożyczył pompę.
Tato po...
Tak, tak, tak. Najpierw zrobiłeś basen w samochodzie.
Sprzedawczyk. Nie, ba
Wysadzi.
Oblał mi łapy.
nie basen.
Ta, a, a zaraz powie, no tata zrobił basen z paliwa, chce mnie wysadzić w powietrze.
Daj troszkę gazu.
Troszkę gazu daj.
Daj troszkę gazu. No benzyna, kurczę, zalewałem benzynę, kurde, na stacji. Przecież to jest niemożliwe. Potrzebna mi jest ta pompa, co, yy, co, co ten.
No dobra.
Weźcie wózek. Yy, wózek weźcie i wózkiem przywieźcie dwadzieścia litrów.
I tak. Idź, Borys, po pompę, po pompę.
Dobra?
Dobra. Macie pożyczyć dziewięć osiem?
O?
dziewięć osiem macie.
Benzynę?
No.
Kurde. Nie, bo my zalaliśmy jedynkę do pełna i mam w bańkach dziewięć pięć.
Masz pożyczyć dziewięć osiem?
Co tam?
dziewięć osiem?
Benzyny?
No. Tak.
Nie, <laughs> nie, nie, nie. Niestety nie. dziewięć pięć tylko.
Kurde, nikt nie ma dziewięć osiem.
Wszyscy mają dziewięć pięć.
Mielibyście pożyczyć e, parę litrów dziewięć osiem?
Nie mam.
dziewięć osiem to za drogo dla mnie.
Nie. Powiedz na parę litrów dziewięć pięć. Znaczy dziewięć osiem. Pożyczysz?
I co ci się skończyły?
Właśnie mój tato szuka paliwa i nie wie, czy to jest jakieś rozwodnione dziewięć osiem i nie chce zapalić mi B M K.
No masz tam dwudziestkę. Ile potrzebujesz? dwadzieścia czy pięć litrów?
No myślę, że bardziej dwadzieścia, ale to...
No to weź.
Ale no to będzie... No dobra, to dawaj ten kurde, dzięki. Dobra, dzięki.
Ja już się napiłem jej tam, więc ja już nie mam czucia. Czy to pachnie jak benzyna? Musi.
Tato, tato, benzyna pachnie jak benzyna, diesel jak diesel, więc...
O, kurde, ty to jesteś ja.
Mądrego to i warto posłuchać. Włącz zapłon. Wyłącz zapłon. Włącz zapłon. Próbuj go delikatnie palić, ale bez, bez gazu. Nie działa?
Ja nie wiem, co z nim się dzieje. Jakiś kurde atak zawałowy dostał. Dawaj turbo! Wreszcie!
Pozdrawiam mamę, tatę i rodzinę.
Dużo strachu się najadłem, nie wiem, co się wydarzyło. Jest szansa taka, że nalaliśmy z beczki paliwo, które zatankowałem na stacji normalnie, ale nie mam pojęcia, co się wydarzyło w beczce na dole, czy jakiś syf był i po prostu tu na miejscu zapaliła i zgasła. I dzięki Bogu, bo gdybym dolał tego paliwa, to jest szansa i ten syf, czyli nie wiem, woda, nie mam pojęcia, co tam jest, mieszałbym z dobrym paliwem, to nie daj, to jest niestety podejrzewam, że wybuchłby silnik albo coś by się wydarzyło. Przeczyściliśmy cały układ paliwowy, no i mamy nadzieję, że jest ok, ale jest ok, bo jest po prostu totalnie czyste paliwo w tej chwili.
Dobra, właśnie w tym momencie zakończamy tego vloga z treningu driftu na torze Motopark Toruń. Samochody właśnie zjeżdżają, trening się udało na ostatnie trzy, trzy wyjazdy, mniej więcej tak piętnaście kółek, może przesadziłem, z dziesięć dwanaście kółek naprawić samochód. Jeździł, podawał tak jak zawsze. Udało się to naprawić, tato, tato mechanik naprawił, jeździliśmy, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnych vlogach.